Tym razem zapraszamy Was do odwiedzenia miejsca, które zachwyca wszystkich, a nazywane jest śląskimi Malediwami, czyli zapraszamy do Parku Grudek w Jaworznie. Główne wejście do parku znajduje się od południowo-wschodniej strony, gdzie wchodzi się nad zawieszone nad stawem wydra urwisko. Wszystko, co tu widzimy, powstało paradoksalnie na wskutek działalności człowieka. W funkcjonującym tu pod koniec XX wieku kamieniołomie pojawiły się problemy finansowe. Gdy odcięto prąd, stanęły pompy. Resztę zrobiła natura. W kilkadziesiąt godzin woda zalała bezpowrotnie kamieniołom. Tak powstały dwa rozlewiska otoczone skałami. Gdy Jaworzno zdecydowało się na rewitalizację tego miejsca, powstały pomosty, punkty widokowe, ścieżki czy arboretum. Powstało też unikalne centrum nurkowe.